Zobaczył, co Dalton o figurkach i koszulkach swo- swoją twarzą.
Spartiatix!
Drodzy widzowie, co występuje i widzicie sami, że z Damianem normalnie gadam tak dalej.
Przyjaźń wygrała.
Pewnie, że tak.
Ja tylko te afery, nie afery, którzy robią, to naszej przyjaźni się nie psuje, tylko wybuchłem.
Witam, Trojan.
Dlatego powiedziałem, że takie słowa, co wtedy powiedziałem.
Delikatny wybuch tylko, no.
Znaczy, no, szczerze mówiąc, to ja ci się nie dziwię, nie? Bo...
Za dużo afery wokół mnie, bo szybko się wbijam na
Dobra jest.
No bo wcześniej...
live czy czymś tam, nie?
Wcześniej nie miałeś do czynienia z jakimś TikTokiem, nie?
Nie, nie, nie.
W ogóle w internetu chyba nie miałeś dłuższy czas, nie?
Nie interesowałem się, że mogę działać na sieci, tak?
No, także jak zobaczyłeś... Bo
<laughs> dwieście sześćdziesiąty odcinek. No, no nie interesował się, że tam w internecie jest Dalton. Ciekawe to jest.
rzeczywiście, no...
To góra wyszło, nie?
Rzeczy, rzeczywiście są te koszulki, tak? Z twoją twarzą.
Ale teraz dostanę oficjalny link od firmy.
Ale z nimi się już dogada- dogadałeś, nie?
Tak, normalnie. Bo napisałem, że bez, e, bez mojej wiedzy robicie te koszulki i tak dalej.
Wiadomo, ile mu dadzą?
Proszę o kon kontakt, nie?
No tak, no.
I po tygodniu do...
Nie powinni używać twojej twarzy bez twojej zgody, nie?
Tak. Tak. I po tygodniu do mnie napisali normalnie. Bandyckie zagranie.
Szlugi?
Uśmiecham do nich. Dobra. To z, z wami pójdę na układ, nie? I z nimi poszedłem na układ i jest okej.
Chyba tak, Rokaszu, no.
To z koszulkami już wszystko okej.
No, a te, a te figurki po prostu, co widziałeś, te filmiki, to nie jest tak, że ktoś
Tylko...
Z A I, no.
sprzedaje figurki, tylko ktoś taki filmik zrobił.
Były takie.
Prawdopodobnie jakieś dzieciaki, bo ja wchodziłem, sprawdzałem te profile, nie?
No tak, tak.
Po prostu filmik, figurka
No ale w dupę, no jakie koszulki z Daltonem? W sensie Dalton najlepiej by było, jakby live'y robił, bo ludzie by go chyba oglądali, tak nawet wiecie, żeby się pośmiać trochę z niego albo trochę z nim. No bo to, nosiłbyś koszulkę w dupę z Daltonem? To jest takie, wiesz, pato streamy? <laughs> No nie no, w dupę. Ale na Fame M M A by go wzięli. Albo te inne.
Daltona, nie? Bo teraz są takie możliwości, że można sobie wpisać i wiesz, i zrobi, nie?
Ja wiem, wiem, wiem. Przez A I, które są właśnie możliwości, jeszcze te kserokopiarki trzy D, że robią te figurki.
No. W sumie to y, A I, czyli A I, nie?
Rozumiem. Ej, ej, no. Mówię, tak się nie interesuję tam tymi rzeczami. A na sieci nie myślałem, że będę coś działał na sieci, tylko <laughs> będę normalnie pracował fizycznie
Wygląda, jakby pomiędzy tymi odcinkami go zlali i tego, i... Pokora? Nie no, co ty mówisz? Nie. Po prostu przyjaźń wygrała. Przyjaźń, której nie doceniasz, wygrała.
i tak dalej, nie?
Widać, co piszesz, Regal.
To też
Nawet na ekranie jest.
dostałem zajebist- zajebistego strzała w głowę, tak? Że tak się rozwinęła moja, moja postać w tym waszym kanale. Nie wiedziałem, że będzie taka furora wokół mnie i tyle szumu.
No tak, no bo
Dlatego nie gniewajcie się, bo też wczoraj troszkę pojechałem na takie troli, że nie będę czytał i się wkurzał. Bo zrozumiałem, że tam są dużo afery, żeby się pomiędzy nami kłócić i roz, roz Życie nasze, naszej przyjaźni.
I
To...
Widzisz, przyjaźń wygrała, mówiłem ci.
pomyślałeś, że jak u nas występujesz, nasz kanał i na przykład na tej figurce jest pan z Lombardu napisane, to że to my robimy.
Tak, to jest właśnie komercyjne, nie? Że chłopacy tak robią.
No, no, no.
No to każe takim normalnym myśleniem faceta, to każdy się wkurzyłby i od razu wjechałby.
No, ja sam bym się wkurzył, jakbym zobaczył, że gdzieś na internecie lata koszulka z moją mordą i ktoś sobie może ją kupić, tak?
No. Tak. Ja dlatego musiałem robić szum i pokazać, że się nie da dać robić takim ludziom, czy takim firmami, którzy mogą zarabiać bez mojej
Daltona by nie wzięli do fejmu, tylko do pojedynku picia wody prawie taki sam jak w kiepskich. Boczek z paździochem chlali. <laughs>
wiedzy.
I o to ci głównie chodziło.
Tak, dokładnie o to mi
No.
Nie widziałem tego.
chodziło.
Tylko myślałeś, że to my robimy, a to nie my.
Tak, bo tylko u was występuje i tak dalej. A firmy mogli to wykorzystać nielegalnie. Dobra, idę, bo transport mam.
Spoko. Trzymaj się.
No nie wiem, Sanesto, nie wiem.
Fajnie, naprawdę jest okej.
Spoko, nie ma sprawy. Wszystko jest okej.
Nie, naprawdę jest okej.
Na razie.
No i git. Przyjaźń wygrywa, widzowie. Każdy konflikt.
Zakładają swoje okularku i patrzą.
No i mamon, w sensie...
Kurczę, nie wiem, czy ja to wezmę w ogóle.
Na sto procent jest, yy, no, pr- pracuje, bo sprawdzałeś na sam, w samochodzie, wiesz, to do samochodu.
To jest Czech?
To pod zapalniczkę jest?
No, do tira. Mhm. A ja.
Czy ciężarówki się sprawdzi, nie?
Aha.
Mhm.
Coś takiego.
Też nie ukradli jego, a kupił Bożowi na giełdzie.
Giełdzie.
Tak, nie ukradł.
Nie ukradł.
No, bo to ludzie piszą, o, no ukradają starych babców. Nigdy w życiu.
To skąd oni to wyczesnęli na giełdzie?
Stare babcie.
Przecież tego w internecie nawet nie ma zbytnio. V H F, U H F. No w Polsce już się na tym nic chyba nie odbierze. Ale jako taki zabytek?
A to on w innych odcinkach był ten Czech?
Może się znajdzie nabywca.
A gdzie pracujesz?
Ba... Słucham?
Gdzie, gdzie pracujesz? Gdzie chodzisz?
Gdzie, gdzie pracuję? Studiuję.
Na kogo?
Budownictwo.
Lepiej bych szł na piekarza. To pan мене tego skutera weźmie, czy nie weźmie?
Na piekarza lepiej.
Jak?
Skuterza weźmiesz, czy nie weźmiesz?
E, skutera nie.
A pomyślisz?
No, szczerze mówiąc, nie mam gdzie postawić skutera.
A jak się skutera kupić?
Nie, samochód mam, autem jestem.
<laughs> Nie chcesz skutera?
Ja też mam samochód, ale możesz... możesz...
Ale wieje we włosy, nie?
No.
Na giełdzie wystaw.
Ja był.
Nie biorę?
Biorę. Tanio.
A w Lombardzie więcej dadzą.
Kurde, to jest takie, wiesz, pierdoła, grat.
Ja odbierze.
Ile to było warte?
czterdzieści dwa złote. Serio ktoś to kupił?
Kurde, to jest takie, wiesz, pierdoła, grat.
Ja odbierze.
Chyba nie, to nie jest Ukrainiec.
Odbierzesz to?
To jest chyba Czech.
Ja wszystko odbierze. Tylko, no wiesz, o co chodzi.
Co ty?
Ja, a jak sprzedasz, to sprzedasz, a jak nie sprzedasz, to ja odbierze na sto procent. Ja czekam klienta na tego skutera, wiesz, był klient jeden, ale młody chłopaczek, ale coś nie zadzwonił.
Kurde, mi się chyba śniło ostatnio, że byłem w Lombardzie.
To nie Czech?
No chyba mi się musiało śnić. I widziałem w zaległościach twoje rzeczy, że są do wystawienia na sprzedaż.
Chłop miał dużo pecha. Pojechał do Niemiec do roboty, miał w samochodzie pałkę teleskopową dla bezpieczeństwa. W Polsce się nikt nie czepia, a w Niemczech dwieście pięćset euro mandat? Serio? Serio to jest yy, mandat za coś takiego? Porypany w dupę.
I teraz widzę, że nie mogły być, bo zestaw narzędzi do kominka jest do dziewiętnastego maja, a mamy piętnasty. No to nie mogło się tam pojawić.
<laughs> Głowa буде болів, і не тільки тебе.
Ale wiesz co, bo tak... Czy mi się to śniło, czy co?
Jesteś Don Pedro?
Dobra. W każdym razie to jest nic nie warte, nie? Ale mogę dać po znajomości. Bo cię lubię trochę.
Dyszkę da. Dyszkę da.
Dziękuję.
Dyszkę.
Nie.
Nie, naprawdę, dziesięć złotych.
Nie.
Po dwanaście, po dwanaście złotych się sprzedawało.
Nie. Daj ja буду oglądał, lepiej daj mi z powrotem.
Po piętnaście, po dwadzieścia się sprzedawało.
Ja, ja będę dalej oglądał w samochodzie, wiesz?
To nie jest Ukrainiec, przecież słychać.
No na tym raczej nic nie obejrzysz, bo to jest na U H F, V H F, a takie fale już chyba nie są nadawane.
Ale nie wiem, skąd on jest.
Jest chyba D V B T dwa w Polsce, nie?
Ja wiem.
No.
Dawaj, ja буду сам oglądał za, za dyszkę.
A D V B T dwa nie odbierzesz na tym, bo to jest z dziewięćdziesiątych lat.
Tam można, jak ja ci jednego razu mówię, prawa, lewa ręka, do, antenu do, antenu dorobić i będę ciągnął wszystko.
Co to jest? Kuń. Zara.
Serio?
Antenu dorobi?
<laughs> Dobra, to ja ci to oddaję, przerób, jak przerobisz i odpali, to wezmę.
Dobrze. Dobrze. Jak pociągnę, jaki kanał tobie, żeby pociągnął?
Disco Polo chyba jest taki kanał, co? Na darmowy.
Dobrze. Dobrze.
Serio?
Masz głowę, masz głowę, masz, бери і комбінуй.
Jest darmowy Disco Polo kanał?
Блядь, тільки нормально скомбінуй.
<laughs> Ty to jesteś dobry as.
Nie wiem, Łukaszu.
Dobrze, na razie, bo ja się mam jechać dzisiaj.
Trzymaj się, wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Oho! Co za milioner przyszedł?
Za sto osiemdziesiąt pięć się używana sprzedała, więc by wychodziła tak stuwa wtedy.
Zastawić?
I za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć też chyba się sprzedała.
A kto to?
Tak, żebym trochę miała
Co jest?
A to na sprzedaż będzie, czy pod zastaw?
Co za babcia?
na sprzedaż.
Sprzedaż.
A i ona jest nowa.
Ile, ile pani potrzebuje?
Trochę pod pięćset złotych potrzebuję ja. Jeszcze tu mam telefon.
Ja myślałem, że jakiś kolega Daltona przyszedł.
No sto pięćdziesiąt by można było zrobić.
Co mu się
Ile?
sto pięćdziesiąt.
przylepiło do łap.
Nie dwieście. Daj pan choć...
Kurczę, ciężko, bo ta za trzysta się sprzedała, to była taka igła, nówka praktycznie, nie?
No smutne, no.
A on za nim dał pięćset i coś złotych. Daj pan z dwie stówy chociaż. I tutaj ten telefon trochę nazbieram.
A na co pani zbiera?
Co?
Na co pani zbiera?
Na tomograf. Jestem po operacji. I muszę teraz do kontroli, ale muszę tomograf zrobić.
Kurde.
Tak bym miała w nosie to wszystko.
To pani chyba była kiedyś jeszcze z sokowirówką.
No.
Pamiętam dobrze?
No. Choć trzy stówy razem.
Dobra, tu do dwustu podciągnę, ok?
Dobra. Dziękuję. Działa. Aj, mówię panu, że brak słów.
Ale porypane gówno.
I tutaj maksymalnie pięćdziesiąt złotych za niego.
No tak myślę, bo to kurczę, za wszystko płać i płać całe życie. Hmm.
Na N F Z chyba długo by się czekało, co?
Cztery miesiące. Ale życie zeszło. Mąż żył, to było inaczej, dwoje było.
Tutaj karta SIM w środku została, ale telefon ogólnie odpada, bo bateria spuchła.
No.
On leżał chyba nieużywany, nie?
No, zakry...
Tak, i bateria po prostu kaput.
U, i co teraz?
No telefon odpada niestety, nie?
Do dupy.
To dupy.
<laughs> No i to leżało w szafie.
No i co teraz?
Proszę. Dobra, to zrobimy dwie stówki, tak jak
Łukasz.
No.
mówiłem za tamto.
No.
To ile będzie pani brakować?
Trzy stówy jeszcze.
I proszę bardzo, dwie stówki za pilarkę i trzy stówki ode mnie, żeby pani na tomograf starczyła.
Dziękuję serdecznie panu.
Proszę.
Miłe, nie?
Do widzenia, dziękuję.
Do widzenia. Proszę bardzo.
Nie no, no, no mówię, mam trzech synów. Powiem ci
Ty, dobra. Zmieniając temat, żeby humor poprawić. Myślicie, że jak zobaczą to te wszystkie <laughs> ci ludzie, co tam przychodzą, to coś będą próbowali wymyślać? Jak myślicie? <laughs> Żeby lekko zabiuzować system?
szczerze, jestem pod wpływem alkoholu, bo nie powiem, że nie, bo sobie trochę dygłem, mam trzech synów i chcę sobie na stare lata w wieku czterdziestu pięciu lat córkę zrobić.
<laughs> Dalton chory przyjdzie.
Poważnie. Ty masz córkę? Masz. To co, ja nie mogę mieć córki?
Nie no, jakby poza kamerą dał, to by mu pisali, że powinien dać na filmie, żeby każdy widział, a jak dał na filmie, to pewnie piszą, mogłeś poza kamerą, bo teraz będą ci przychodzić.
Ja sobie mogę
Nie ma dobrych rozwiązań na takie rzeczy. Jest jak jest.
zrobić córkę. Z nową kobietą.
Pewnie, że możesz.
No, bez problemu.
Za- zacząć życie od nowa.
Tak, życie od nowa, chata posprzątana. Dzisiaj skończyłem normalnie.
Ty, a to jest ojciec Ufoluda?
Tam nawet piwo jest, nawet piwa nie wypiłem. Ten wydyndy, wydyndał te piwo, a ja nic nie wydyndałem.
Nie. Ale inaczej wyglądał.
Tylko najpierw byś musiał iść do A A, nie?
Mąż?
Czemu?
Kur... Jezus! Co jest?
Bo ja nic nie wynędałem.
Co to było?
Tylko najpierw byś musiał iść do A A, nie?
Czemu?
Czemu? Czemu? Jaka powaga w dupę? Czemu?
No, ojca pijaka mieć przejebanie.
O kurde. Czemu?
Może i tak, może i nie. Tylko ja kocham swoich synów, nie? To jest moja karta, weź ją wyciągnij.
Klasik, klasik.
Oryginalna. Kartę mi wyciągaj.
A spędzasz z nimi czas? Czy oni żyją swoim życiem, a ty swoim?
Oni swoim, a ja swoim, tylko jestem alimenciarzem. Powiem ci prawdę, nie będę cię czarował i kłamał.
Oho.
No co mam cię kłamać? I wszyscy się na mieście znamy. I co mu powiem?
Sad odcinek, ale znany.
Tylko kocham tych dzieciaków. Krzywda im się zda, e, stanie, to polecę i obronię, nie? No tylko mam trzech takich artystów, nie? No co, za dzieckiem byś nie poszedł w ogień? Poszedłbyś w ogień.
Pewnie.
Proste. Zakochałem się kiedyś.
Nie wiem, czy wam mu docinać. A, spieprzę skip.
Ci powiem w kim? W Drezdenku. Jak ci powiem, to gibnie ze śmiechu, Damianek.
Teresce.
Nie. W Kindze.
Nie.
Kindze?
Pieprz.
Spławina. Tak, zakochałem się. Ładna dziewczyna. Chcę do końca życia z nią życie spędzić. No.
Oho.
Jak z nią e, ten.
Miłość. Przyjaźń wygrała. Dalton i ten. Dalton z Lombardem miłość. Teraz on z jakąś dziewczyną z Drezdenka. Miłość. Widzicie? Przyjaźń i miłość w Drezdenku kwitną.
Założę związek, ja już alkoholu nie będę pił.
Daj autograf.
Poczekaj.
Tak będzie.
Oddał ci pieniądze?
Wierzysz mu? Ja tak.
No.
Bo byliśmy tutaj w, w Alfie. Zaraz, tej muszę... Poczekaj chwilę, powiem.
A nie będzie.
Nie, nie oddał mi tej dychy.
Stówę dałeś?
Nie będzie.
Aha, no pół, żeby rozmienić? To tak, tak, tak.
O no, no to się pytam. O jest, o jest.
O, ufol.
Oddałeś mu stówę?
No.
Oddałeś.
UFO, UFO.
No i to
Tak.
Ja ci k***a zaraz kaszankę tą wyczepię zaraz.
wszystko, no.
Jak mnie wkurwisz. Ja tutaj majstrowi nigdy nie oszukam. Majstra nie oszukam nigdy.
A, słyszałeś tam, co gada?
No. On mi tu kaszankę na makaron na uszy nawija, ale tu majstrowi oddałem, kur...
Nie, pytałem no, o tą stówę, no, żeby chłopakowi oddać, no.
No to, no, przecież...
Ja myślałem, że o tą dychę ci chodzi.
Nie o stówę, no bo dałeś, żeby rozmienić, no to trzeba być słownym chłopakiem.
Kaszankę mu wytrzepia.
Nie ma, no to nie ma, to nie będzie na pies.
Ja nie jestem pi- z, tej, z pierwszej łapanki.
Wiem, no, zawsze chłopakom się daje pieniądze.
Jak cię wysyłałem, to trzeba być uczciwym, a nie kurde w kaszankę dmuchać.
To te piwo będzie piło. Dwa łyki, ja już nie mam sił pić. Ja nie chcę alkoholu.
No to po cho- cholerę pijesz, po cholerę. Po co pijesz?
Mamusia jutro przyjeżdża, także no.
Ze szpitala?
Ej, no widzicie, to jest jednak ojciec jego.
No.
Ja myślałem, że ten inny to jest ojciec, ten, ten drugi, ale jednak dobrze, po, dobrze skojarzyłem.
To już dzisiaj nie pij chyba, co?
Mama przyjedzie, to mamie musisz pomóc. My i ja.
Tak, nie mam wyjścia, nie mam wyjścia.
No, no raczej.
Nie mam wyjścia.
To nie jego ojciec? Czekaj, to on o tej babie gadał, to o jego matce? Ty, jakie połączenie? Ja pierdzielę w dupę. O kurde, ty, jakie kombo.
Oj, Damian, Damian, ty się tu nasłuchasz dużo rzeczy, nie? Ale później do domu przychodzi, to pewno, e, pewno też sobie
To jego stary? No.
Bo, no,
Nie, to
siedzi, e,
psychika,
jego stary.
cyk, i, i się rozmyśla, nie?
psychika, a.
Co oni pier... w ogóle.
Spokojnie.
Powiem ci, Damian, że kurde, nie?
Nie?
Teraz jak na przykład mnie tak teraz troszkę ustaw ustawiono, nie? To, tak do pionu, nie?
No.
To jeszcze z tego cieszę, nie?
Tak?
Co? Co U F O gada?
No też sobie jedzie, nie? Ale później do domu przychodzi, to pewno, e, pewno też sobie siedzi, e, cyk, i, i się rozmyśla, nie?
Bo, no, psychika, psychika, a.
Co oni pier... w ogóle.
Spokojnie.
Powiem ci, Damian, że kurde, nie? Teraz jak na przykład mnie tak teraz troszkę ustaw ustawiono, nie? To, tak do pionu, nie?
No.
To jeszcze z tego cieszę, nie?
Tak?
Siema, Wosen.
Inne życie trochę?
No tak, tak inaczej jakoś jest.
Kto go ustawił?
Inaczej.
Ale ja widzę po tobie, że jakiś taki weselszy jesteś, nie?
No, nie ma już smutku, nie? Mamie też tam, ja na przykład e, coś tam, wiesz, złapię jakąś robótkę też. Teraz miałem roboty na prawie dwa, dwa, trzy tygodnie, ale że pogoda, wiadomo, nie dopisuje, no to musiałem przerwać, a to kop kopałem pod kanalizę, nie?
Witam, witam, nie?
Tak jak ci mówiłem zresztą. <clears throat> To człowieku, korzeni, takie grube korzenie. Weź to przecinaj. Eee, to było...
Jak, ręcznie wszystko?
Ręcznie, a co ty myślałeś, kur... że ja takie la, la ty mam jak ty? I że piłką fiu, se przetnę i, i, i kur... ten. I tancuję? Nie, to, to była jazda w szmanki. Jeszcze jak masz fundament, całe podwórko w fundamencie wylane z betonu.
Ekspert.
Mhm.
To człowieku, wiesz jaka jazda była? Takie kur... klunkry nosiłem, nie? To jak na przyczepkę wrzucałem, nie?
No wiem, Sonysek, który to jest, wiem.
To cał, całą klatką piersiową i rękami musiałem podrzucać i rzucać dopiero na przyczepę, bo takie kur... grube były. Takie kur... nosiłem.
Poważnie?
No nie, kur...
<laughs> Nożem tnum.
niby, człowieku. Przecież to jest, wiesz jaki to jest ciężar? Taki, bo to była...
Plana Helden.
No to siedemdziesiąt kilo takie coś waży.
Ogólnie, ogólnie taka była struktura, pierwsza struktura była cieniutka. Ale wiesz jak to za Niemca i tak dalej, że były te polne kamienie, bla bla bla, dachówki wrzucane i tak dalej, nie?
No.
I oni to robili taką ala podmurówkę. Człowieku, jak ja to dźwigłem, myślałem, że mi plecy wysiądą. Mój tata nawet umie kręgi nastawiać.
Co?
Umie. Jest kot jak...
Nastawił ci kręgi kiedyś?
Co?
Nastawił ci kręgi kiedyś?
Chłopie, ja miałem pięć wyj... Tata mi nastawił. Człowieku, jak młody, rano, rano się budzę i chodzę jak now, nówka sztuka. Mój tata, mój tata normalnie bierze palce na kręgosłup, przejeżdża sobie, nie?
Jak? Jak? Tak ci nakręcił?
Przejeżdża, przejeżdża po kręgosłupie, tam e, liczy sobie jakiś tam i, ile kręgów jest e, wypierdzielonych i on nastawia.
Jak? Normalnie?
No, no normalnie.
To on osteopatą powinien być chyba.
No, kurwa, nie wierzcie mi, nie? Ale naprawdę mi pomógł. Ja bym nie chodził do
<laughs> Widzowie, jaka szansa, że serio tak jest? Powaga. Zapraszam do napisania procenta szans. Brzmi to dość niewiarygodnie. <laughs> pięćdziesiąt? Jak?
tej pory, nie? A mój tata mówił, synek, wiem, że to będzie bolało, nie? Ale to tylko zwykły krem Nivea.
Pitagoras.
I on tak, fik, przejechał sobie palcami, policzył kręgi, ile tam masz wyjeb.
No ja wiem, wiem, Łukaszu, ja wiem, który...
I po kolei wduszał. Człowieku, wiesz jaka idzie gorącz na przykład, jak ci je pierwszego nastawia? O hopie, ja nie wiem, czy by ktoś taki tu odważny znalazł. Taki pier... jest, nie? Normalnie mi nastawił kręgosłup.
A po czym ci je? Co zrobiłeś takiego?
Ja ciężkie, ogólnie jak, jak z Poznania wróciłem, bo ja tam pracowałem przy żelastwie. Przy takiej, bardziej konstrukcja metalowa.
No.
A wiesz, że metale y, i tak y, te belki takie jakieś zespojenia, bla bla bla, to trzeba nieraz unieść, nie? Wyje tego do góry, trzymałem, on kręcił.
Bartek.
I
Bartek, ja cię przepraszam, ja bym nie dał rady, bo jesteś mocny chłop, ja bym nie dał rady tyle podnieść.
no. Ale normalnie żelastwo ku...
Jakie bele?
takie grube. I to na, na swoich własnych, o, o swoich siłach podniosłem, tak cyk. A on kręcił mi praktycznie, że ja miałem tą belkę jeszcze na, że tak powiem, tu na, na karku.
Kurde.
No tak.
Trzymałem ją, tego. Nie, że trzy tony, to,
Widzowie, jak myślicie, tak yy, poza tematem, warto się tak poświęcać dla jakiejś roboty na, na... No wiadomo, że na czarno, no nie ma co się oszukiwać. Chłop zdrowie poświęca, kręgosłup se złamie, żeby jakąś pieprzoną belkę podnieść. Powaga teraz. Worth? Czy nie? <laughs> Dupa. Wydaje... Znaczy ja wiem, że jest takie stare podejście, że ludzie brali siedem worków z węglem naraz i nieśli, ale w dupa. Mi się to wydaje taka głupota niestety. Ja oczywiście doceniam, że ktoś tak potrafi, bo jest silny, ale no to jest głupota na dłuższą metę, no niestety. Jeszcze na czarno w dupę się coś zrobisz, to już w ogóle. Jak nie masz ojca, jak ufolut, że ci <laughs> nastawi kręgosłup, no to jest dedek na miejscu, nie?
to jest konstrukcja, to konstrukcja ci tam, nie wiem ile waży, bo nie chcę teraz tutaj kłamać oczywiście, ale normalnie musiałem tą belkę na plecach trzymać, chociaż cię i,
Nawet na czarno tak nie ma, on chyba, no chyba, że ktoś chce pokazać kozaka. No właśnie, on właśnie widać, że chce, nie? O to mi chodzi. Wiem, gdzie on pracował w Poznaniu, ta firma jest bez B H P i się zatrzymała w czasie jak P R L.
i na tym podnośniku, wiesz, jak masz te takie wózki jeżdżące. I na tym wózku on się giba, a ty kur...
No.
tylko tak poręci i barki do góry, żeby belka była u góry, żeby ona weszła
Mój stary sam sobie złamał, złamaną rękę nastawił gips. <laughs> Złamaną rękę nastawił. No nie wiem, czy <laughs> to ma sens, ale niech będzie. Yy, gips założył sobie sam, bo nauczył się, jak mu kolega weterynarz <laughs> z wojska nastawił. Pamiętam, jak z nim zbierałem specjalne <laughs> korzenie po polach, żeby na opuchliznę z maść zrobić, no. W Skyrimie było tak, no.
Weszła w tą szczelinę.
W Gothicu.
Chłopie, wiesz jak, jaka jazda była? Ja po całym dniu się przyznam, ja nawet wymiękałem, ja wymiękałem. To nie było kur... to że po osiem, po osiem godzin robiliśmy.
A po ile godzin robiłeś?
Codziennie.
Ja, by, ja bym nie dał rady. Ja bym nie dał rady.
Człowieku. Ale to jest kur... Nie, ja, wy się może z nami się śmiać, ale faktycznie tak
Ja
Mówię prawdę, byłem
było.
się nie śmieję,
Ja,
gipsem? Ja
bo to nie jest
ja z,
też.
śmieszne.
z, z moim ojcem, ja z moim ojcem robiłem to.
Bo to jest ból, ja wiem.
Dobra. Rozciętą ranę przypaliłem siarką z zapałek jak w Rambo. No, czekaj, jak on to w Rambo zrobił? On se tam wlał coś chyba w tą ranę, a potem to jeszcze zszył. Dobre było. Nie, on sobie w proch wsypał chyba, nie? Proch, no proch, ta, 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 rzeczywiście. Proch wsypał. A i sobie szył ranę też.
Husaria! Mamy znowu szansę przejąć Europę! Husaria! Husaria! Mamy szansę! Obudźcie się, Polacy! Husaria!